The winner will receive the final spot in the Money in the Bank ladder match at WrestleMania.
Uch. Viscera potężnie zbudowany, zawodnik ważący blisko dwieście kilogramów. Ja, ja mam wrażenie, że...
Ale proszę spojrzeć. <laughs> Wszyscy się na niego tak jakby szykowali.
Ja myślę, że każdy będzie chciał e, najpierw właśnie to największe, e, bo później będzie ich dużo mniej. To największe za, zagrożenie tej walki, pozbyć się tego. No ale podnieść go.
Powolutku wszystko zaczyna się skupiać wokół Viscery. Viscera natomiast okłada Vala Venisa w narożniku.
Chociaż Na razie nie bardzo, nie bardzo się angażuje. Carlito. No i Viscera blisko linii teraz.
W tym momencie kręci głową. Nie, ja nie chcę być pierwszy, który opuści ring.
Ale proszę zwrócić uwagę, wszyscy się dołożyli do tego momentu.
Ale przyjacielu, będziesz pierwszy. Tak jest.
Wow.
And this, his feet and everything else.
<laughs> Proszę, jak się cieszą.
Viscera poza ringiem. Jeszcze Val Venis troszeczkę napyskował mu, no bo jakże.
Imagine Big Viscera in a Money in the Bank ladder match. Is there a ladder big enough that could have held his weight? That's a very good question.
Super Crazy, Shelton Benjamin, Charlie Haas, Johnny Nitro, Ric Flair, Carlito.
Teraz Ric Flair tam, tam walczy.
Widać, że Edge, Edge tak jakby jakąś kontuzję miał. Schodzi pod dolną liną. Nie jest to, proszę Państwa, dyskwalifikacja, ponieważ e, może na troszeczkę opuścić ring.
Aha, tak jest, tak, tak.
Widać,
O, ja bym nie był do końca przekonany, czy to nie jest jakiś e, podstęp tego zawodnika.
No, znamy Edge'a, wiemy, że to nie jest e, osoba, która tak jest, która byłaby do końca e, fair.
Niemożliwe.
Jednak zobaczymy, bo wygląda to poważnie.
A na razie widzimy.
Tymczasem Ric Flair w narożniku Super Crazy.
And he's crazy.
Charlie Haas zmaga się z Valem Venisem, Carlito z Charlie Haasem i tak jakby Johnny Nitro nie wrócił na ring.
Val Venis teraz tam potężne ciosy spadają na
Du- duszenie w wykonaniu Super Crazy'ego, widać nie ma sędziego, także może wykonywać tą akcję ile chce. W normalnym meczu sędzia by odliczał do pięciu. Teraz może robić jak długo chce.
Ale bardzo mi imponuje Ric Flair. Tam widzimy, że stara się być bardzo aktywny.
Jest to człowiek, który ma olbrzymie zamiłowanie do wrestlingu. Od wielu lat jest na topie. Nie chce odejść. Jeszcze myśli, że jego
Ale teraz Charlie Haas tam go skarcił strasznie.
szansa przed nim, tak i przewija się tam Kenny Dykstra z Valem Venisem w narożniku.
No i proszę, <laughs> Ric Flair podszedł te swoje uderzenia odwrotną e, częścią dłoni.
A to jest sprytnie Super Crazy radzi sobie z World Greatest Tag Team Charlie Haasem i Benjaminem Sheltonem.
Oj, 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 tam chyba się szykuje wyrzut, wyrzutka.
Super crazy.
No i uwaga.
Próba tak jakby Hurricane Rany, ale tymczasem i to go utopiło.
I Super Crazy już jest e, e, poza ringiem.
Zapraszamy po przerwie.
Oh, man.
Wracamy na ring. Zostało już bardzo niewielu zawodników spośród wszystkich, którzy wzięli udział w ostatni, meczu ostatniej szansy, w meczu o miejsce w Money in the Bank na WrestleMania dwudziestej trzeciej. Tutaj widzimy, jak pożegnał się z ringiem Val Venis.
And then Charlie Haas thought he was gonna save himself, but
W tej chwili bliski był już Charlie Haas, ale Carlito pozbawił go złudzeń.
made short work of Charlie.
Carlito, Kenny Dykstra, Johnny Nitro, Shelton Benjamin i Ric Flair.
Oj, oj. Ric Flair tam już był zagrożony, już był poza linami, ale jeszcze e, nie wyszedł. A tutaj widzimy Edge'a, dyskutuje z sędziami odnośnie tej kontuzji.
Benjamin, Ric Flair i to Benjamin opuszcza ring.
<laughs> I to ten Rick, który najwięcej właściwie od Benjamina właściwie został tam no, dosyć często katowany, to teraz się odegrał i go wyrzucił z ringu.
Would love, oh, one more
Czterech zawodników na ringu.
and
Lubią.
Ric Flair kontra Kenny Dykstra i Johnny Nitro kontra Carlito. Kto będzie następny?
Potężny cios, kopnięcie. Johnny Nitro teraz dusi Carlito w narożniku. No i teraz, oj proszę, Ric Flair. Jest szansa i znowu to jego ulubione uderzenie, no i skuteczne tym razem się okazało.
Dykstra żegna się z ringiem po chopsie, chociaż widać było, że wcześniej... Ale tutaj widzimy Car Carlito wyrzuca Johnny'ego Nitro i widzimy powtórkę.
Oho!
Widzieliśmy już te mecze dwukrotnie.
A już tak jest, ta para już była w ringu.
Carlito kontra... Pytanie, czy Great Khali również pojawi się tym razem.
No trochę, trochę to mało prawdopodobne, że właśnie Rick, no właściwie no już leciwy, leciwy zapaśnik udało mu się zostać, no jakby to powiedzieć, do walki finałowej, no ale tu Carlito chyba nie pozostawi złudzenia, aczkolwiek teraz jeden, to jeden, to drugi razy sobie wypłacają takie.
Irish Whip reversal, nie. Carlito trafia w liny, springboard. Springboard elbow, tak. Ric Flair na macie.
Widać, że Carlito zachował trochę więcej sił.
I wejście kolanem.
Potężne uderzenie, ale że ja, on ma ile jeszcze sił ma.
I clothesline.
Apa! Ale nie, jeszcze nie wypadł.
Zmyła, zmyła. Ric Flair wykorzystuje, ale nie, albo udało, po prostu mu się udało.
Ja mam wrażenie tak. Ja mam wrażenie, że on tam w ostatniej fazie właśnie zamarkował to wylecenie z lin po to, żeby później... A, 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 a.
No tak czy inaczej w tej chwili Carlito jest w opałach, chociaż wydawałoby się, że już było w ogródku. Witał się z gąską tymczasem?
Ta firmowe uderzenie odwrotną... Oj, nadział się na łokieć.
Ran face first into That big elbow from young Carlito here.
Bezpośrednio łokciem i teraz tak, próba wejścia. No i co zrobi Carlito?
Próba takiej hurricane rany za, za ring.
Po... Jeżeli udałoby się Ricowi wyrwać głowę, to Carlito byłby w opałach.
Fuh.
Deeds and his words to young Carlito. Carlito trying a version of a head scissor there to get Flair.
Tak jest, proszę państwa, Ric Flair wygrywa miejsce w Money in the Bank na WrestleMania, ale zaraz chwileczkę.
Aj! Coś nieprawdopodobnego! Coś... O, o.
To Edge. Nie było kontuzji, miałeś, Andrzeju, rację, to jest właśnie ten typ człowieka.
Ale... Aj, teraz wyszła cała sytuacja. Okazuje się, że Edge specjalnie czekał już na tego ostatniego, zmęczonego po to, żeby go zaskoczyć. No i tak się stało tym razem.
Niestety odwołujemy, to nie Ric Flair trafia do WrestleMania, tylko Edge.
Aj. Osobiście trochę żałuję, bo jednak Ric Flair zasłużył sobie bardzo dzielną postawą w ringu z tymi wszystkimi zawodnikami, walczył, a teraz właściwie Edge, który w ogóle nie brał udziału w tej walce. W sposób podstępny zwyciężył.
Just out-dirtied the dirt.